Cześć kochani, albo hejka kochani. Hejka kochani.
Siemaneczko kochani, dzisiaj stwierdziłam, że nagrywam vloga z mojej zawodu z Warszawy. Ponieważ biegnę dzisiaj o życiówkę i mam zamiar to nagrać, czyli mój cały dzień. A więc na początku leci oczywiście make-upik, ponieważ co się nie dowygląda, to się nabiega. Co się nie nabiega, to się dowygląda w ten sposób, no ale my dzisiaj robimy tą pierwszą wersję, czyli po prostu biegamy. Poprosimy o wiaterek w plecki. Taki najlepiej dopuszczalny, czyli plus 2,0, 26 stopni na dworze, więc będzie dość ciekawie, ale to fajnie, fajnie, bo się w krótkich spodenkach człowiek dogrzeje, od razu wygodniej, szybko nóżko, bach, bach i leci. Wydaje mi się, że skipnę ten dział makijażowy, bo myślę, że połowa osób to po prostu nie będzie interesować. A teraz lecimy na śniadanko. A tu są moje bąbelki, jeden i drugi, cześć, cześć, bąbelunie. To jest Dzidzia, tak? O, już się biją, jak zwykle. Takie śniadanko nam zrobiłam. Nie jestem dobra w estetykę, ale ważne, że smakuje. Dobra, pakujemy się na zawody. Przede wszystkim gumę i taki mini roller. Kolce must have, <laughs> żeby biegać szybko. Ręczniczek na dupkę, żeby nie ubrudzić. Długie leginsy, bo może z 36 stopni <laughs> zrobi się minus 5. Spodnie do rozgrzewki długie. Kosmetyczkę, w której są gumki do włosów i wsówki, bo będę robiła sobie kitkę później, a nie teraz w domu, bo nie będę 2 godziny jechała z kitką na głowie. Mój zapas wody na dzisiejszy dzień, ponieważ trzeba pić wodę, bardzo dużo wody. Jeszcze sobie tutaj zaraz wleję wodę. I do tego szczotka i taka mini szczotka do czesania, żeby włoski idealnie wyglądały. Chyba to tyle. Co? Myślisz, że okej?
Że będzie zajebiście.
Dobra.
Zegarek mi spada, ja go zgubię kiedyś. Ja go zapinam, a on mi spada, werka. Zajebisty ten zegarek, ale zapięcie ma chuj. Ty no myłem zęby, wszystko nie spada, a teraz mi spadł normalnie jak... Co ja tu robiłem? Nic.
Natan poszedł, to chłopaki czekają. Słodziaki. Łapeczko. Uwaga, kochanie, ankieta. Zejdzie czy nie zejdzie, mimo że nie może. O! Spadł. Co tam masz?
Matcha. Truskaweczka dla ciebie i mango marakuja dla mnie. 30 sekund i byśmy dostali, bo byłem drugim klientem dzisiaj i chwilę po mnie było 15 osób. Więc to za życiówkę.
Dobra, dzięki. Dobra, lecimy teraz do Warszawy.
Lecimy, lecimy po życiówkę!
I lecimy po trenerkę.
Pasy za...
Dobra, to widzimy się już na miejscu, tak?
Kurde, on z nią ma dziecko?
Natan.
Przestraszyło. Muszę wziąć do siebie, żeby
Biegałem
Trzeci Patryk Sałkiewicz, tor czwarty Antoni Kuborowski, tor piąty Grzegorz Duszna i tor szósty.
To jest dychy. Bo za szybko nogę podstawiłam i chciałam tak mega szybko wyciągnąć rękę. Być dynamiczna. Jak poszarpnęłam prawą... Nie, uwaga!
Trwają przygotowania do biegu trzeciego.
Idziemy tam na bieganie, tak?
Antoni Sepczek.
Zbierasz się, dobrze jest. Zbierasz się w płot. Tam jakiś dobieg i tyle. Przecież od razu Te trzy płotki.
Jak Weronika? Będzie ogień.
Ogień i dym.
Jezu, jest tak gorąco. Jeszcze tak dużo robimy.
Już nic nie robimy. Już nic.
18.
Dobra, za chwilę biega Weronika, ja obstawiam dobry bieg, sezon best, jakieś 13,39. Zobaczymy.
Wstajesz z bloku.
W biegu eliminacyjnym wystartuje pięciu panów. Później będziemy mieli kategorię 18.
Dzień dobry.
Kategoria seniorów.
Wywaliłam je do góry.
Powiedziałem przed chwilą, będzie pięciu panów. Zaczynamy od toru trzeciego. Wystartuje na nim Franciszek Chuda.
Mamy sezon best, piąteczka.
Sezon best, lecimy to o 1 setną, co zawody teraz będzie na hity po prostu.
Jak się czujesz?
Czuję się zarąbiście, ale tak spitoliłam ten bieg, że to hit, w sensie w ogóle nie przyspieszałam. Średnio, średnio, nie, stać mnie na więcej, lecimy do finału.
Właśnie po tej Konopackiej mają podjąć decyzję. Robimy zakłady, ile będzie w finale?
Boże, mam nadzieję, że PB.
13,35.
Dobra, mam, czy na pewno zakład jest taki, że minimum będzie czwórka z przodu, musi być, jakby nie widzę piątki, nie? Jakby nie ma takiej, nie ma takiej opcji.
Tutaj, przebieżka. Lecimy. Lecimy? Żeby potem odpocząć, nie?
No.
Boże, odpoczęłam mocno.
Wiadomo, że
Ja
A zawody wystartowały, proszę Państwa, dziewczyny z ciekawymi rekordami życiowymi, Monika Kipura czy Zuzanna Kirsch.
Dawaj, Weronika!
Monika Kipura objęła prowadzenie na torze piątym 13-3.
Pani trener, jak emocje?
Ja to mam chyba tętno 120. O, zaraz zobaczę. Nie, 86, to tak zostałaś strasznie, ale to był bieg na dystansie, był rewelacja.
Ta. No, wszystkie...
Rewelacja, mamy to, mówię.
No ale przecież zostałam w tych blokach, przecież to ona nie powinna odstrzelić to.
No, nie powinni puścić, tak. Oni
Start przy podskokowie, przypominam Państwu, tutaj dodatkowy bieg.
Dawaj, Werka! Dawaj, Weronika!
Prowadzenie tym razem objęła Weronika Barcz-Buch, zawodniczka AZS Łódź, Weronika Barcz-Buch, 13,42. Proszę.
Brawo, kolejny sezon bez, piąteczka.
krócej teraz.
Coraz szybsi, to tradycja 6,30. Z Podlasia Białystok 23,71 w tym sezonie,
A, ty to kamerujesz?
Ta, zadowolona?
23,20 w tym roku, uczestniczki Mistrzostw Europy między innymi.
No, miała być życiówka.
To szósty Maria Jarosińska, to siódmy Hania Broniec
No ja obstawiałem na filmie 39. Ale 42 też akceptuję.
To miało być vlog z życiówki.
ósmy Kornelia Sura, zawodniczka AZS AWF Warszawa, ósma na Mistrzostwach Polski.
Vlog z sezon Besta też jest dobrze. Nie?
No.
Wielbojak, uwaga, bieg.
Lecimy sobie tu dalej.
Byle do przodu.
Też nie?
Tą fotę chcę zobaczyć właśnie.
Naprawdę? No ja... Mhm.
Jak to na ten zadowolony?
Tak.
Może być?
Może być.
Może być! Ten mam pierwszy chyba nagrany. Dobra.
Badajmy, żeby kawałek drogi jest.
Seria przed nami. Biegają od
Nie no, widok ładny. No Warszawę mamy ładną, naprawdę. To jakiś stateczek sobie...
Oj, to są te schodki tutaj.